Czy Lichtenstein właśnie dodał nowy film? O mój Boże, How to People Rush B trzy! Nie wytrzymam. To ja to muszę zobaczyć! <laughs> Chciało mi się pić, połączyłem to z tym, że sobie piłem całą wodę. Rano i tak muszę wypić taką zero czterdzieści albo zero pięćdziesiąt wody na czczo, także no to jest dobrze! I od wczoraj dostałem od was tyle wiadomości, tyle maili, że Lichtenstein dodał How to People Rush B trzy, w którym znajduje się Polska, więc pewnie Polska będzie znajdować się na samym końcu albo gdzieś w środku, żeby zrobić fajny clickbait, bo jak znam życie, to jako pierwsi wy mistrzowie i cała Polska weszła na ten film, żeby skomentować Greetings from Poland i mam nadzieję, że teraz też tak zrobicie. Zostawcie oczywiście hashtag Lichtenstein pod tym filmem, łapeczkę w górę i zapraszam serdecznie do oglądania, ale zanim, to chciałem wam bardzo serdecznie jeszcze raz podziękować za to, że możemy być częścią tego projektu, bo jakieś trzy miesiące temu Lichtenstein wbił e, milion subskrypcji na swoim kanale, teraz już na tym kanale znajduje się około miliona dwustu tysięcy i już wtedy robiliśmy reakcję na jego filmy, czyli około tych trzech miesięcy temu w wakacje reagowaliśmy na filmy Lichtensteina, po czym Lichtenstein napisał mi bardzo ważny komentarz, który mnie naprawdę zaciekawił, który napisał pod moim filmem: Siema, I will add Poland in How to People Rush B three, for sure, you have my word, dziękuję. siedem i pół tysiąca polubień, także zainteresowaliście się również tym, polubiliście komentarz Lichtensteina, film ma prawie już milion wyświetleń i trzy miesiące temu Lichtenstein obiecał, że doda Polskę, wreszcie doda Polskę, jestem mega ciekawy, jak przedstawi e, Polaków How to People Rush B, obstawiam, że będzie, na pewno musi być Włodka, jak nie będzie Włodki, to co to za Polako? Chyba że whisky, bo teraz jest taka modna, Polacy whisky, to sprawa. I mam nadzieję, że dalej będziecie kulturalnie pisać Lichtensteinowi, że chcielibyście zobaczyć znowu Polskę, na przykład w How to People Rush B cztery, oczywiście tak stereotypowo, bo może być jakiś inny stereotyp, nie wiem jakiego użył w tym wypadku, jeśli chodzi o Polaków, ale mam nadzieję, że będzie bardzo fajnie, także zostawiajcie jeszcze raz łapeczkę, zostawiajcie hashtag Lichtenstein i oczywiście wpadajcie na Facebooka, bo a propos animacji z Counter-Strike'a, to na live'ach na Facebooku gramy w Counter-Strike'a, także możesz zagrać ze mną, serdecznie zapraszam, a my przejdźmy do How to People Rush B, nie mogę się doczekać. No i co, prawdopodobnie mam tutaj spokojną wstawkę z Marcello! What do you do? O nie! Dlaczego ten Marcello był taki niemiły? Czyli to jest koniec Marc... Mamma mia! Czemu na wejściu taka petarda to się nie dzieje? Wszyscy pewnie dobrze znają Marcello, mamma mia, what are you doing? I'm holding a bazooka. Oh, mamma mia, Marcello, that's not holding a bazooka. Alberto! No i co? How to People Rush B Free. Zaczynamy oczywiście od... kogo? Od jakiego państwa? Przerwa dla sponsora, skoro ty... O, chwileczkę, a na, po pierwsze to napisać. Jeżeli to jest przerwa dla sponsora, to musi być dobra. Znowu muszę grać Iko i Game Dome!
No, you don't.
Już dzięki Game Dome nie będziesz grał w Iko.
All you need is some jack.
Możesz zakręcić jackpotem i wylosować coś wspaniałego.
If it lands on your avatar, you win.
Na przykład...
Gabena i pełno hajsu.
Get
Gaben ma tyle, może ci pożyczyć?
possibilities are endless.
Masz możliwości siedzieć na endless, czyli nieskończoności.
You can now use Visa, MasterCard, or Qiwi for deposit.
<laughs> Możesz użyć karty platynowej Visa, Mastercard i pewnie y, Kiwi. Myślałem, że Orlen Tank Stella możesz tankować.
Take benefit of instant player-to-player C S G O trading.
Nieważne, w każdym razie wymień się z graczami też skinami na Gamedom i wjedź pięknym tunelem na, do jaskini.
All that only on Gamdom dot com.
Bez przerwy reklamowej zaczynam od Japonii. Nie mogę się doczekać. Japonia, czyli samurajowie, herbatka na tarasie i gongi, no właśnie gongi, czyli i sumo, zapaśnicy sumo. Ale tutaj mamy nikogo, jakby skąd samurajowie, pewnie wyjdą. I jest oczywiście jeszcze Godzilla, także to jest najważniejsze. Samurajowie spadają z góry, czyli jednak samurajowie, nie będą to...
お 前はもう死んでいる。
O mój ruch Cindy. Czyli w ten sposób, po japońsku raszujemy bombsite B. Oczywiście żałuję troszkę, że to jest ciągle mapa Dedas dwa, ale coś go zatrzymało i jego wspaniałą katanę, złotą katanę. Kawaii! Kotek kawaii! Jest piękny, tak myślałem. Oni tam wszystko przesadzają. I mamy jeszcze tutaj... Wie... <laughs> Wjazd, wjazd driftem déjà vu. Znaczy déjà vu. Before high on the street and on... No dobrze, no dobrze, więc Japonia, brakło mi tylko zapaśników sumo i pieruszków, pieroż, pieruszków, pieruszków wonton. Może trochę sushi, nie wiem, zamiast granatów to sushi, wiesz jak. Oj, dalej, Rosja, Rosjanie, co tu się będzie... Wjeżdża hardbass na pełnej, jadą prawdopodobnie ładą, rejestracja może nie oznaczać zupełnie niczego, ale wjeżdżają z tematem, nawet <laughs> ten tam Kalinka Maja na tyłach tańczy, także jest dobrze, z przodu jeszcze wystawała jedna ręka. No i to taki zwykły rush B? Proszę ba... Jest ich więcej, Znajo- to są znajomi tych znajomych, którzy jechali znajomym samochodem, więc pobiegli na bombsite, jakby za Włodką cały kraj poleci. Nie marzniesz już w zimę, tylko raszujesz bombsite'y. Proszę bardzo. Jest i hymn polski, to jest niezwykłe. Nie wierzę. Ojej, ojej, poczekajcie, to jest, to jest sentymentalna sprawa. To jest piękne, rewelacja. <laughs> Ojej, dziękuję, Lichtenstein, wow. Ale zaczekajmy, zobaczymy, cóż stereotypowego, jeśli chodzi o Polaków, podziało się tutaj. Mamy piękne działo. Przedwojenne, tylko pomalowane. O nazwie
Przygotować P P G!
P P G. Ojej, jaki ty masz dobry polski! To naprawdę ty mówisz? Przygotować P P G, czyli lata spędzone na studiach w Polsce coś podziałały. A czym jest P P G? P P G nazwane jako pierogi Propelled Grenade. <laughs> Czyli będziesz ładował pierogi gdzieś do tyłu albo do przodu.
Przygotować amunicję!
Przygotować amunicję. Amoniak się dzieli, jaki... Jaki amoniak? Nie chodzi o amoniak, tylko o amunicję.
Dobrze, z wódką pewnie... <laughs> Z wódką to samo.
Gotować broń!
Przygotować broń, okej. Czyli pyk, ładujemy pierogi, wyrzutnia pierogów challenge. <laughs> Cipciej! To brzmiało jak cipciej. Miało być szybciej. Szybciej! <laughs> Okej, ładujemy. Znaczy nie wiem, czy jakiś wódz...
Przygotuj się!
Przygotuj się. Po, poganiał tak swoje... <laughs> O nie, trzy, dwa, jeden.
Trzy, dwa, jeden!
O nie. To koniec. Dlaczego? Mexico! Zaraz zanim Mexico. Dlaczego tak krótko? Polako. No, czy ja wiem, czy stereotypowo? Na pewno, na pewno pierogi i wujitsu, no dość stereotypowo. Ale Lichtenstein, jak bardzo cię proszę, żebyś dodał Polaków mimo wszystko do How to People Rush B cztery. I moi ludzie teraz zejdźcie w komentarze i napiszcie mu, w jaki sposób mogą pokazać Polaków. Liczyłem minimalnie na jakiś tam easter egg z Karolkiem. Oczywiście nie, że się zawiodłem, absolutnie, bo jakby całość jest super. Dlatego wchodźcie do Liechtensteina i piszcie mu jakieś stereotypowe akcje, żeby można było znowu pokazać Polaków w kolejnym filmie. A teraz wjeżdżamy w Marakasy i Meksyk, oczywiście z butelką po wodzie, której już nie mam wody, bo i tak musiałem rano.
Oh, oh, hola amigo.
Robimy taco. Hola amigo.
My name is Juan, and you and me today, with the help of this deadly weapon, we're gonna attack those bitches, culero, terroristas, homes, harassing gringos all over this land.
Ma... Juan. I dzisiaj będziemy robić taco prawdopodobnie. I śmiercionośną broń.
Okay,
<laughs> Dobra, pluję na was totalnie, Tiger Bonzo. W każdym razie, ej, ale chwila.
Mexicans, you do that, you take the
Meksyk Meksykiem, ale ta wiktoriańska latarnia w tym miejscu, te wiktoriańskie latarnie w tym miejscu, ja nie wiem, ja nie wiem. W każdym razie robimy śmiercionośne meksykańskie C cztery.
tortilla, and you put inside ingredients like meat, and you put in the tomato, you take the, the jalapeno, you take the bombo inside, you put it inside like this, and you put in a salsa.
Pomidorki. Jalapeno. Bombo inside taco.
Oh, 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 oh. Nothing good without a nice spicy salsa, right?
Salsa, oho.
And then you put inside the cheese.
<laughs> Jakie głupie, jakie głupie.
Good without a nice spicy salsa, right?
Rewelacja, z tą salsą to chyba na razie najlepsze ty, oczywiście oprócz Polako.
And then you put inside the cheese, and now it's time for our secret ingredient, amigo.
Czy jest od razu pokrojony, proszę bardzo.
And you take the secret ingredient and you pour over contraption you just made like this.
Ingredient, ingredient? Co to jest? Nie mam pojęcia, czy to jest jakaś tequila?
Make sure you cover it nicely. It's done, but now you have to say the words of the secret ingredient for it to detonate, amigo.
Prawdopodobnie, no jeśli chodzi o meksykański alkohol, to prawdopodobnie tak.
And the name of it is...
Tequila!
Tequila?
O nie! Ale właśnie a propos tequila, słuchajcie, ja moje jakieś tam oglądanie stand-upów, teraz to jest bardzo popularne, zaczynałem od takiego gościa jak Pablo Francisco i to było około dziesięć dwanaście lat temu i Pablo Francisco to był taki gościu, który właśnie nie, szedł, nie tyle co śmiał się z Meksykanów, no bo też w jakiejś tam części wiadomo, stand-up polega na tym, żeby kogoś wyśmiać, ale ma bardzo fajne skecze o, o Meksykanach, także wpiszcie sobie Pablo Francisco i Mexico, nie wiem, z napisami polskimi, no świetnie. A tu Nowa Zelandia i co mi się kojarzy z Nową Zelandią? A tak, zdecydowanie rugby, czyli te wszystkie...
Tańce i tak dalej, nie wiem, jak to do końca się nazywa, to są te okrzyki, które prezentują zawsze podczas meczu, a właściwie przed meczem, czyli jakby motywują się dodatkowo do tego, żeby pokazać, że są najlepsi. Chwyty masowania y, wewnętrznej części uda, proszę bardzo, w ręku coś trzymają. Nie mam pojęcia, walimy się w przedramiona, proszę bardzo, to na pewno coś oznacza. To na pewno coś oznacza. Słowiańskie przykuce w, w stylu Nowej Zelandii nie bardzo się wpasowują. Przeciwnicy od razu oddali bronię. <laughs> Pewnie się obsrali, dlatego obsrali zbroję, dlatego oddali bronię, proste. Tutaj mamy Gruzję. Świetnie, a Gruzja to jest właśnie my country. Lichtenstein pochodzi z Gruzji, także będzie ta czucza pewnie, czyli ten gruziński alkohol wspaniały. Song about food and wine starts playing, czyli piosenka o jedzeniu i winie zaczęła grać. Właściwie czy tam widzę pielmieni, chyba się znajdują jakiś bochenek chleba, są jabłka. No biedne te stoły w Gruzji, muszę powiedzieć. W Polsce to każda impreza jakby było dwanaście potraw wigilijnych, ale są beczki. Czyli stereotypowo Gruzini lubią alkohol, lubią jakieś tam pielmieni czy jakieś pierożki i oczywiście tańce. Lichtenstein, na dwa miliony musisz tak zatańczyć, to już jest potwierdzone. Okej, czyli są i brawa. I to koniec? Takie wszystko? O nie, antyterrorysta się tu dostał i teraz pewnie stereotypowo go ugoszczą przy stole. Być może, może tak jest, czy raczej.
ერთი მიმიხედე რა ამას რა
Zajmij się nim, proszę, bardzo szybko. What? Że jakby... To, to jesteście ten, gościnni, czy... Australia. No z Australią zdecydowanie kojarzą się co? Ogromne pająki, kangury, w sensie takie tarantule są i kangury. <laughs> I są i pająki, mamy tarantule, co to Jezus Maria, aligator czy krokodyl, jakieś węże i żółw, na pewno nie ten z Galapagos, plus dziesięć. Ja chyba nie muszę przypominać, że to, że ja w jednym z odcinków powiedziałem, że żółw nie z Galapagos wygląda jak żółw z Galapagos, jest żartem sytuacyjnym i ktoś nowy na tym kanale może nie zrozumieć tego żartu. Ale to są żarty sytuacyjne, które trzeba wykorzystywać, także jeżeli nie zrozumiałeś wcześniej tego żartu z żółwiami, ten kanał nie jest po prostu dla ciebie. No i cóż się wydarzy? Gościu to jest pewnie gościu od taktyk, który zaraz wyciągnie zeszyt, zaraz pewnie będą raszować. Halo? O, u, u, u. Oj, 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 Ozzy, Ozzy. Australijczycy. Wjeżdżamy na pełnej! <laughs> Ten pająk, bałbym się go okropnie. Na wężu posysnął tam do przodu, a z żółwiem za cztery i pół roku prawdopodobnie <laughs> dotrze na bombsite, także... A to ten żółw krzyczał biedny, o mój Boże, jaki słodki żółw. I to koniec, i to koniec, Lichtenstein, błagam o dłuższe, chociaż ośmio-dziewięciominutowe filmy z How to People Rush B. Czekam, to było genialne. Boże, jaki świetny odcinek, Lichtenstein. W każdym razie była Polska i to jest najważniejsze. A ja wam, moi drodzy, bardzo dziękuję za oglądanie i mam nadzieję, że jak najszybciej pojawi się How to People Rush B, czwarta część z Polakami, e, z Polako. Ten film w ogóle znalazł się obecnie na czasie, jest na czasie na dziewiętnastym miejscu, także polubcie ten film, zachęcam do wejścia do Liechtensteina. No i nareszcie są Polacy, nareszcie! Ale skoro ten film tam jest, to ja muszę zostawić tam komentarz. Pozdrawiamy z Polski.
Obejrzałem, nie żałuję, jestem dumny, pierogi i wujitsu, to jest to. Dziękuję, dzięki, pozdrawiamy z Polski. Komentarz zostawiam, możecie oczywiście wejść, e, polubić go. E, no i co, to tyle. Dziękuję serdecznie za oglądanie, mam nadzieję, że jak najszybciej pojawi się kolejny odcinek animacji, bo wiem, że lubicie tę serię. Także zostawcie, powiedzmy, te dwadzieścia trzydzieści tysięcy łapeczek w górę, jak będzie trzydzieści tysięcy łapeczek, na pewno szybko wyszukam jakieś animacje i będę je wrzucał na kanał. Tymczasem zapraszam na live'a na Facebooku, który prawdopodobnie teraz trwa i to tyle, żegnam z wami serdecznie mistrzowskim łokciem. Do zobaczenia! Greetings guys from Poland! Na razie, trzymajcie się, łokieć! Pum! Hej mistrzu, nie wyłączaj jeszcze tego filmu. Właśnie na moim kanale pojawiła się opcja wspierania. Dzięki niej będziesz miał dostęp do wielu nowych możliwości. Możesz dzięki miesięcznemu wsparciu mojej działalności mieć rangę początkującego, życzliwego, szlachetnego, prestiżowego oraz legendarnego mistrza tego kanału. Dodatkowo dostaniesz nowe emotikony, których będziesz mógł używać jako V I P na transmisjach live już niebawem. Wspierając mnie na określonym poziomie dostaniesz nawet dostęp do serwera Discord dla widzów oraz dodatkowych materiałów widocznych tylko dla wspierających. Na przykład montażu filmów, które niedługo pojawią się na kanale oraz zniżki na moje rzeczy w sklepie aż do czterdziestu procent. Wesprzyj mnie drobną kwotą, jeżeli używasz adblocka, bądź zostań legendarnym mistrzem tego kanału. Najżyczliwsze osoby pojawią się na mojej ścianie w pokoju, w której nagrywam i będą widoczne na odcinkach. Dzięki!